Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.
Dzień dobry, a naszym gościem jest prezydent miasta Leszna, pan Łukasz Borowiak. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zacznijmy od trwającej już inwestycji. Zagospodarowanie terenu zespołu szkół numer cztery. To jest inwestycja, gdzie miasto umowę podpisało w lipcu. I jak rozumiem, firma już realizuje tę pracę.
Zanim przejdziemy do inwestycji, panie redaktorze, wie pan, jaka jest dzisiaj rocznica?
dwudziestego drugiego września?
Tak.
Nie.
Co było trzy lata temu?
Co było trzy lata temu?
No trzy lata temu świętowaliśmy wraz z Unią Leszno e, osiągnięcie najwyższego trofeum, czyli zdobyliśmy drużynowy, drużynowe mistrzostwo e, Polski. E, wyjątkowy dzień, e, wyjątkowe święto i w tym kontekście chciałbym też porozmawiać, e, odnosząc się do pana Paszkwila z wtorku.
A.
Ja bym chciał panu zadać dwa pytania. Po pierwsze, dzwonił pan w godzinach przedpołudniowych do Urzędu Miasta z prośbą o odniesienie się do kontroli Regionalnej Izby Obrachunkowej w kontekście Unii Leszno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Otrzyma pan informację bezpośrednio z biura prasowego, że odniesiemy się do pana zapytań. Natomiast nie czekał pan na informacje zwrotne, aby odnieść się ewentualnie do tej kontroli. No i wrzucił pan informację na portalu Elka, z którego wynika, że miasto Leszno złamało przepisy prawa. W związku z tym chciałbym panu zadać pytanie, dlaczego tak pan postąpił, nie czekając na to, żebyśmy mogli się odnieść do pana pytań.
Mhm. Mhm.
W końcu pan dzwonił do Urzędu Miasta.
Mhm.
A po drugie, proszę mi powiedzieć, jak już pan tak mądrze napisał, wywołując burzę w internecie, to proszę mi powiedzieć i podać konkretny przepis prawa, który został złamany przeze mnie jako prezydenta miasta Leszna. Czy może pan się odnieść do tych dwóch wątków? Dlaczego pan nie czekał na wyjaśnienie?
No proszę, proszę bardzo. Po pierwsze napisałem na podstawie dokumentów opublikowanych przez Regionalną Izbę Obrachunkową, czyli wystąpienia pokontrolnego, pańskich jak to się, zastrzeżeń do tego wystąpienia i tej ostatecznej rozstrzygającej decyzji Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej.
No ale dzwonił pan do nas, no chcieliśmy się odnieść.
Ale o, to odpowiadam, na jakiej podstawie to zostało.
No to po co pan dzwonił do Urzędu Miasta? No po co pan angażował urzędników, żeby przygotować notatkę prasową i wysłać? I wrzuca pan coś, co jest yy, nieprawdą. Jaki przepis złamałem?
Dobrze.
Proszę mi powiedzieć.
Co, co jest nieprawdą?
Proszę mi powiedzieć, jaki przepis złamałem.
Regionalna Izba Obrachunkowa uznała, że zostało naruszone prawo zamówień publicznych.
Jaki przepis?
Bo w protokole, w dokumentach, które mamy, to jest prawie czterysta stron, kontrola trwała trzy, prawie trzy miesiące.
Tak? Mhm.
Mhm. Regionalna Izba stwierdziła uchybienia i nieprawidłowości. A pan pisze o złamaniu prawa.
Mhm.
Proszę podać przepis prawa słuchaczom, o, o który pan się odniósł we wtorek w paszkwilu, który spowodował, że storpedował pan świetną współpracę ze z klubem Unii Leszno, ze świetną promocją Unii Leszno, która daje wymiar i za chwileczkę panu udowodnię, jaki jest to wymiar wielomilionowy, i pisze pan coś, co spowodowało, że wywołało to burzę w całej Polsce.
Jeżeli, dobrze, jeżeli Regionalna Izba... Dobrze.
Ma pan radość?
W całej Polsce.
Ma pan radość?
Ale to nie jest kwestia mojej radości, panie prezydencie, tylko Regionalna Izba Obrachunkowa, instytucja, która została powołana do sprawdzania finansów samorządów, opublikowała wystąpienie pokontrolne, w którym napisała, doszło do naruszeń ustawy Prawo zamówień publicznych.
Tak, w całej Polsce. A zna pan orzeczenie z piątego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku właśnie w sprawie promocji miasta Leszna, gdzie oczywiście pan błędnie napisał, bo pan napisał, że stanąłem przed Rzecznikiem Dyscypliny Finansów Publicznych, a orzeczenie było przygotowane i wystawione przez Regionalną Komisję Orzekającą w sprawach o naruszenie dyscypliny finansów publicznych przy Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Poznaniu. Jest to skład trzyosobowy, panie redaktorze. I zna pan ten dokument?
Został pan uniewinniony.
No więc właśnie.
No dobrze.
Jesteśmy konsekwentni, jeżeli, jeżeli instytucja, tak, ta orzekła, że zrobiłem to zgodnie z prawem, to będziemy konsekwentni i też odpowiemy na y, ten protokół, y, na pismo Regionalnej Izby Obrachunkowej, bodajże dzisiaj lub jutro y, odniesiemy się do trzech wątków, które zostały stwierdzone, a protokół ma prawie czterysta stron, to ja mam takie wrażenie, czytając tą informację z wtorku, że tak naprawdę jestem złodziejem, że ukradłem te pieniądze.
Mhm. Mhm.
Tak się poczułem. I naprawdę jest to niegodziwe, co pan zrobił, nie stwierdzając konkretnych faktów. Spieszył się pan, nie wiem dlaczego, ale bardzo panu zależało na tym, żeby zrobić tego newsa, który jednoznacznie stwierdza, że złamałem przepisy prawa. Jaki przepis złamałem? Proszę mi powiedzieć.
Odsyłam szanownych słuchaczy do tego artykułu, gdzie podane są linki do dokumentów, czyli do tych trzech pism opublikowanych na stronach Regionalnej Izby Obrachunkowej.
A orzeczenie mógł pan y, y, też wrzucić? Orzeczenie? Który, które stwierdziło, że nie złamałem przepisów prawa?
Orzeczenie, do, orzeczenie, do, orzeczenie dotyczące sprawy sprzed trzech lat. Ja pisałem o ostatniej...
Ale taka sama procedura, panie redaktorze, taka sama była procedura z wolnej ręki, jeżeli chodzi o promocję miasta Leszna.
Dobrze. I Regionalna Izba Obrachunkowa stwierdziła, że to nie, że to nie było właściwe, ale pan prezydent y, mówi o mnie, czy mówi o Regionalnej Izbie Obrachunkowej?
Dlaczego pan nie jest obiektywny? No więc właśnie. Ja mówię o panu.
Czy Regionalna Izba Obrachunkowa pana zdaniem jest nieobiektywna?
Ja mówię o panu.
Nie, ja, ja... Cały artykuł został napisany na podstawie...
Regionalna Izba, Obra- Regionalna Izba Obrachunkowa po trzech miesiącach kontroli wydatków co do grosza stwierdziła trzy uchybienia i nieprawidłowości, które mogą być naprawione.
Dobrze. Tak. Mhm.
A w, w ogóle też się zastanawiam, czy pan sprawdza też protokoły Regionalnej Izby Obrachunkowej, które kontrolują inne samorządy, tak samej ciekawości. Ale jednoznacznie nie stwierdził pan, że jest orzeczenie z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie identyczna procedura została przez kilka lat uruchomiona przez miasto, jeżeli chodzi o zapytanie, zamówienie z wolnej ręki, z, z której jednoznacznie wynika, że nie złamałem przepisów prawa.
Y, przypominam, przypominam, że nie, przypominam, jeżeli pan prezydent czytał ten artykuł, na końcu ostatni pasus mówi o tej historii.
A pan napisał o złamaniu przepisów prawa.
Może upraszczając napisałem, że został pan uniewinniony.
No i konsekwentnie, i, kon, i konsekwentnie, i konsekwentnie będziemy odpowiadać.
I gdyby pan prezydent przeczytał ten artykuł, to by pan prezydent wiedział, że zostało to napisane. Jeżeli idzie o, jeżeli idzie o obecną kontrolę, na razie nie ma wystąpienia Rzecznika Dyscypliny Finansów Publicznych i to też napisałem.
Ale tytuł, tytuł spowodował duże zamieszanie, bo jednoznacznie mieszkańcy naszego miasta usłyszeli, że złamałem przepisy prawa, przekazując pieniądze na promocję.
I tyle. I to, na, i to napisała Regionalna Izba Obrachunkowa, a nie ja. Odsyłam państwa do dokumentów.
Nie, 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 nie przepis, przepraszam bardzo. I, przepraszam bardzo.
Jeżeli Regionalna Izba użyła, do, doszło do naruszenia ustawy Prawo zamówień publicznych.
Proszę podać przepis prawa. Jest, dobrze, panie redaktorze, a ja bym chciał teraz być konsekwentny, bo przecież pan jako wiceprezes klubu balonowego też otrzymuje pieniądze z promocji miasta Leszna, tak?
Odsyłam państwa do dokumentów. Mhm.
W jakim trybie pan otrzymuje?
Ja nie otrzymuję żadnych pieniędzy.
Jako członek zarządu klubu balonowego otrzymuje pan pieniądze z miasta.
To już, to już klub, dobrze. Leszczyński Klub Balonowy owszem otrzymuje, jeżeli pan prezydent uderza ad personam, niniejszym publicznie e, rezygnuje z funkcji w Leszczyńskim Klubie Balonowym i pismo w tej sprawie zostanie wydane natychmiast.
I teraz chciałbym jeszcze panu powiedzieć, a teraz chciałbym jeszcze tylko panu po- powiedzieć, e, jaki jest wymiar promocji miasta Leszna, bo klub, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, jest dla mnie bardzo e, ważnym klubem, ważną historią, ważnym elementem promocyjnym miasta.
Dobrze, a teraz... Mhm.
I teraz panu powiem o wymiarze e, finansowym. W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przekazaliśmy siedemset tysięcy złotych brutto w ramach promocji z wolnej ręki. I Regionalna Izba Obrachunkowa otrzyma w piśmie, że konsekwentnie taką procedurę będziemy robić. Nie będę robił takich, e, takich procedur jak na przykład w Częstochowie, gdzie jest przetarg nieograniczony, z którego wynika, że o pieniądze z promocji miasta Częstochowa może zwracać się klub ekstraligowy, żużlowy, gdzie w nazwie klubu jest ujęte y, słowo Częstochowa. No to jest jakiś absurd, panie redaktorze. Nie widzi pan tu jakiegoś absurdu y, prawnego? Taki przetarg mamy robić, gdzie jednoznacznie wskazujemy, że tylko Unia Leszno może składać tak, y, taką ofertę. Dlatego zrobiliśmy tryb z, y, z wolnej ręki. Natomiast powiem o wymiarze finansowym. Jeżeli przekazaliśmy siedemset tysięcy klubowi, a z badań, które panu przekażę, wynika, że Pojawienie się miasta Leszna w prasie, w portalach, w innych elementach informacyjnych, to miasto musiałoby zapłacić, uwaga, szanowni państwo, trzy miliony osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, żebyśmy mogli promować miasto Leszno. Klub Unia Leszno osiągnął niesamowitą e, zawrotną sumę osiemdziesięciu sześciu milionów złotych. Taka jest wartość. A pan, pisząc ten artykuł, psuje pan, psuje pan element promocyjny. Niszczy pan po prostu to, co jest największą wartością dla wielu, wielu mieszkańców naszego miasta. Jest pan rodowitym Leszy...
Czyli podanie informacji o kontroli, którą przeprowadzono w mieście, co napisano w wystąpieniu pokontrolnym, jest pańskim zdaniem niszczeniem miasta Leszna.
O złamaniu prawa, nie o kontroli.
Dobrze, pańska opinia została przekazana opinii publicznej, natomiast ja tylko jeszcze raz się upewnię, nic, nic nie, nic nie zmienicie w zasadach umów promocyjnych, jeżeli idzie o sport, tak?
Proszę podać przepis prawa, który został naruszony. Nic nie zmienimy.
Okej.
Będziemy cały czas działać zgodnie z orzeczeniem, który tu mam, z którego wynika, że nie złamałem przepisów prawa. I konsekwentnie będziemy, będziemy pokazywać to orzeczenie i argumenty, które są opisane w, w bardzo długim uzasadnieniu, są argumentami bardzo merytorycznymi.
Mhm. Czy opublikuje pan to orzeczenie?
Ja panu przekażę to orzeczenie.
Ale ja pytam, czy miasto, czy miasto opublikuje, bo miasto nie publikuje żadnych protokołów i w związku z tym...
Ja pan... Ale protokoły R I O są wszystkie na stronach R I O. No, no wie pan, jeżeli pan słucha jakichś mieszkańców, jeżeli...
No więc o, i na nich, i na nich, i na nich się oparłem.
Ale panie redaktorze, jeżeli pan słucha jakichś mieszkańców, którzy zawiadamiają do prokuratury o wszystko, co e, robię, którzy mają radość e, i satysfakcję, że chodzę e, raz na kwartał do prokuratury, do, e, do policji, no to wie pan, e, tacy szaleńcy też za chwileczkę będą mieli e, wiele problemów, bo nie pozwolę sobie na paszkwile i na jakieś różne...
Dobrze, nie opierałem się na, yy, na mieszkańcach, opierałem się na dokumentach Regionalnej Izby Obrachunkowej.
I... Przepraszam, był telefon, ale nie o...
Odsyłam do mojego artykułu, gdzie są linki, gdzie są linki do...
Ale... Ale, panie redaktorze, nie był pan obiektywny, nie był pan obiektywny co do Regionalnej Komisji Orzekającej w sprawach o naruszeniu dyscypliny.
No to bardzo proszę, żeby miasto opublikowało ten dokument.
I ten dokument, ale ja nie będę opublikował, ja panu przekażę. Jeżeli chce być pan obiektywny i chce pan działać yy, i współpracować z miastem, to bardzo proszę, bardzo proszę, żeby, bardzo pana proszę, to bardzo proszę być obiektywnym, obiektywnym.
Dobrze. Chyba, chyba pozostaniemy przy swoich zdaniach. Ja pisałem o ostatniej kontroli z dwa tysiące roku, gdzie są wnioski pokontrolne. Zapytałem pana prezydenta, czy wnioski zostaną wprowadzone w życie.
A ja zapytałem pana, jakie złamałem prawo, jaki przepis, a pan mi nie odpowiedział.
Pan prezydent odpowiedział, pan prezydent odpowiedział, że wnioski nie będą wprowadzone w życie.
Ale pan mi nie odpowiedział na pytanie.
Czy mogę jeszcze zadać pytanie jedno, które bardzo wielu mieszkańców nurtuje, co z cenami prądu dla miasta w przyszłym roku?
Mamy umowę dwuletnią, jeszcze rok tej umowy, natomiast wczoraj wpłynęło pismo oficjalne Enei, że prawdopodobnie Spółka energetyczna będzie chciała aneksować umowę i nastąpi wzrost energii elektrycznej, jeżeli chodzi o oświetlenie uliczne i, i oświetlenie obiektów użyteczności publicznej o piętnaście procent.
To jest y, taka cena, która, która jest do przyjęcia?
Nie do przyjęcia, bo mhm. rząd prosi nas o oszczędności do dziesięciu procent i szczerze mówiąc te pismo, które wpłynęło oficjalnie do Urzędu Miasta, nie jest przyjemne nie tylko dla mnie jako prezydenta miasta Leszna, ale także do dla wszystkich naszych mieszkańców, no bo jednak płacimy podatki, a te koszty, które chcemy zminimalizować i te pismo, które wpłynęło, no nie pozwala nam rzeczywiście na y, takie działania oszczędnościowe, a tak jak powiedziałem, jestem przeciwnikiem wyłączania oświetlenia mhm. ulicznego i konsekwentnie y, będę działał w temacie y, takim, żeby to oświetlenie po prostu no, normalnie funkcjonowało w naszym mieście.
Czy można jakieś inne oszczędności zrobić na prądzie?
Mamy wiele spotkań. Na, na pewno można szybciej wyłączać place zabaw, parki, ale nie wszystkie. Jesteśmy w trakcie analizy, jesteśmy po wielu spotkaniach z naczelnikami, dyrektorami jednostek, dyrektorami szkół i każdy z kierowników danej jednostki, naczelników, dyrektorów ma obowiązek no, szukania oszczędności przede wszystkim w kosztach energii elektrycznej.
Czy świąteczne iluminacje na przykład będą na Boże Narodzenie?
Na pewno nie będą na wszystkich ulicach, chcielibyśmy się skupić na, na Starówce.
A obiekty takie ładne, które się podświetla, typu bazylika, ratusz.
Jesteśmy w trakcie, jesteśmy w trakcie analizy, są też lampy na przykład na Alei Słowackiego, które są zamontowane w ziemi, spokojnie można je wyłączyć, ale mówię, są takie miejsca, gdzie no nie pozwolę na wyłączenie, bo mhm. może dojść do różnych sytuacji związanych z bezpieczeństwem mieszkańców.
A jeszcze takich decyzji konkretnych nie ma.
Decyzji konkretnych nie ma. Decyzje e, zapadną w najbliższym czasie. Trwa taka głęboka analiza. E, prezesi spółek też są zobligowani do szukania e, oszczędności. A orzeczenie, o którym panu mówię, mhm.
A właśnie,
e, chciałbym panu serdecznie przekazać.
ja bardzo dziękuję. Opubliku- opublikujemy, zrobimy skany.
Podkreśl, pod, podkreśliłem najważniejsze wątki tego orzeczenia, który jest dla mnie bardzo ważnym dokumentem i warto, gdyby pan się też do tego odniósł.
Mam nadzieję, że się uda.
Szkoda, że nie odpowiedział mi, mi pan na pytanie, jaki przepis został naruszony przez miasto.
To ja z głowy tego nie powiem, ale napiszę na pewno, pisząc o pańskim orzeczeniu, jaki dokładnie przepis Regionalna Izba Obrachunkowa przytacza w, w wystąpieniu pokontrolnym za rok dwutysięczny, przypominam.
A przy okazji niech pan sobie zobaczy, jaka jest procedura przetargowa, jeżeli chodzi o promocję e, miasta Częstochowa e, i zdziwi pan się, że to są po prostu czyste absurdy, jakie mogą się pojawić w przepisach prawa.
Znaczy, ja się mogę dziwić, ale Regionalna Izba Obrachunkowa wykazuje, że jednak powinno dojść do...
Wykazała to w ostatnim, w ostatnim protokole, wyka- być może będzie wykazywała w, w następnych protokołach, natomiast orzeczenie, które panu przekazałem, jednoznacznie stwierdza, że nie naruszyłem przepisów prawa, uruchamiając identyczną procedurę z wolnej ręki, jeżeli chodzi o promocję dla klubu sportowego Unia Leszno. A wymiar, o którym panu powiedziałem, jest niesamowity, ponieważ miasto Leszno skorzystało ze współpracy z Unią Leszno, ponieważ, tak jak powiedziałem, prawie cztery miliony złotych byśmy musieli zapłacić, gdyby miasto Leszno miało się pojawić w ogólnokrajowych mediach.
Gdyby oczywiście chciało.
Gdyby chciało, oczywiście.
Pytanie, czy miasto by wydało cztery miliony na reklamę.
No na pewno nie.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent Łukasz Borowiak był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.